Witam Was, ja jestem Minecraft.pl, a to kolejny odcinek naszej serii z Przygody z Minecraft. Więc zaczynamy. Żelazo przepaliłem już przed chwilą, a teraz żelazo niech mi się trochę pali. <clears throat> Jeżeli mówię cicho, to bardzo przepraszam. <clears throat> Sprawdzimy może, co jest dalej. Możemy zawsze tu zaglądnąć, co tu mamy. Zainstalowałem serię Minimap, żebym wiedział. Tak samo ustawiłem sobie na Dead Point. Który to jest poziom? Ojej. Czyli tu chyba nie, szkoda, nie będzie diaksów. No niestety. Lol. <clears throat> Przepraszam was bardzo, ale jakoś mi dzisiaj gardło dziwnie boli. A chciałam bardzo nagrać ten odcinek. Więc mam ostatnio jakieś problemy, bo ciągle ja chcę wrzucać, bo ja wrzucam to za pomocą Windows Movie Maker, byście mogli mi podać jakiś, jakiś fajny program do edycji, ale darmowy, bo nie mam na razie środków na jego kupienie. Ale nie chciałbym Camtasia Studio. Nie wiem, coś, nie wiem w jakim rodzaju. No, tylko ja bym chciała takie coś. Może już sobie stworzymy nawet zbroję, no to... Albo nie, jeszcze nie. Czekaj, kilof mamy. Teraz łopata, siekiera oraz miecz. Jest to, to i tak, proszę. I jest. Teraz jeszcze może 15, więc może jeszcze tak starczy. Sobie zrobimy to.
To jeszcze potrzebowałbym jeden. To jest ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No, czyli jeszcze dwa. Tu się może jeszcze tu wybierzemy. <clears throat> Może niektórzy zauważyli, jeszcze wczoraj na moim kanale było następna seria. Było napisane przygody z Anionem. Nie będzie tego, bo po pierwsze jak Aniona update'owałem na nową wersję Aniona, to update'ował mi się, nie wiem, stanu na 52% i no niestety nie zabrał, wstrzymałem to, a teraz nie będę na pewno chciał już tego Aniona ściągać. No jeżeli mi cały komputer lagował. Je, piesek! <laughs> Je, ale niespodzianka, nie? My sobie tu tak biegniemy, a tu nagle punk. A ja myślałam, że tu jakiś pies mnie chce zaatakować. No to wielkie jezioro lawy, więc może sobie już zapiszemy. Co czerwony. O, proszę. Lawa. Proszę, lawę możemy sobie wygasić. Dobrze. Chodź, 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 chodź. <clears throat> No ojej. Nawet fajnie wygląda w takiej zbrojce. Hełmu nie będę robił, muszę wam powiedzieć. Tylko tyle. Co byś chciał? Co byś chciał? Co? Byśmy to musieli też zrobić waypointa. Czekajcie, exit menu. Kanion. Dobra, zaczekajcie, też kanion wygasimy. A co ty się tak kręcisz? Dostój. Albo dobra. Baw się. Jeszcze trochę tu pokopię. W poszukiwaniu, nie wiem, diaksów. Ała. Nie udało się. Czekajcie. Spoko.
Dziwne, że zawsze nagrywam ten z przygody z serwera, mi strasznie laguje, a gdy zawsze nagrywam przygody z Minecraft, to nigdy mi nie laguje. A właśnie, zapomniałem, napiszcie mi, czy spodobał wam się nowy wstęp. O, proszę. Już. Już. Ty! A to mi nie za wygodnie, tak? Spadać mi na głowę. No, no. Piesek. Czemu nie za wygodnie, co? Jakoś to później pokombinujemy. Znowu redstone. <laughs> Wiecie co, to jest poziom 12, więc może już zaczniemy sobie kopać. Jedno pochodnie sobie tylko damy. Wątpię, żebyśmy tu coś znaleźli. <laughs> Ale redstone to już teraz jest pikuś. Może by nam nawet na mechanizmy dobre nawet starczyło. Węgiel! Węgluś! A, ciebie nie chcę. <laughs> Albo nawet... A temu nie za wygodnie, co nie? Ciągle za mną łazi, łazi, łazi. <clears throat> Dobra. Troszeczkę. Dobra, chyba diaksów nie znajdziemy. Jeszcze troszeczkę tutaj tylko sprawdzę. Nie, nie znajdziemy, to jest pewne. Wątpię, żebyśmy to znaleźli.
Najlepsze było to, że nawet zapomniałem, że mam tego psa. Dobra. Dobra, już nawet możemy sobie to poukładać. Jeszcze tych trochę będziemy używać, ale wątpię, żeby ten miecz już się na coś nam przydał. Można czymś to przepalić? Patyki przepalę. Nie, mieczem się tym nie da. Dobra. <clears throat> Dobra, chyba już będziemy to kończyć ten odcinek. Ja się z wami żegnam. No, dla mojego pieska chcę. No, gdzie ty idziesz? No dobra. No dobra, no to do następnego odcinka. Pa, pa.